Błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Ciągle o krok od zwycięstwa, 100 tysięcy godzin do szczęścia. Piach na za ostrych zakrętach, 100 powodów dziennie, by przestać. Dobre intencje w złych miejscach, naiwne spojrzenie na wszechświat. Teraz się zawsze potwierdza, jak widzę w ich oczach ten ciężar. Łatwo się mówi, że przejdzie, gorzej się znosi potknięcie. Nieważne, którędy biegniesz, przyzwyczaj do tego sumienie. Łatwo powiedzieć, że bez sens i wrócić na bezpieczny teren. Wystarczy nie wyjść przed szereg, życie i tak prostsze nie będzie.
Za młody, żeby mówić, czy było warto. Zbyt stary, żeby łamał strach. Tyle drzwi przede mną ciągle zagadką. Za nimi nowa talia kart. Droga, która będzie idealna. Daj mi mapę, jeśli tylko znasz. Jeśli tylko ją znasz.
Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujność i brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał. Piękny świat, lubię zapomnieć, że zło nas dosięga. Wystarczy łza. Czujność i brak nigdy nie zwycięża. Nie wiem, jak omijać błędy cudzego sumienia mierzone w twarz. Nie uniknę ran, każdy już oberwał.
Piękny świat, Gibbs, Kiełas i Dope House. Świat jest piękny, trzeba go zwiedzać. Macie jakieś plany na majówkę? Mój przyjaciel wybrał się ostatnio do Pragi, jest w niebo wzięty wręcz. 2 lata temu Praga została wybrana najpiękniejszym miastem na świecie. No to może kiedyś będzie okazja, żeby się przekonać osobiście, czego życzę i ewentualnie czekam na wasze zdjęcia. Teraz nowości też na majówkę w RMF Maxx. Jax Jones i Calum Scott w numerze Whistle.
Baby, if we only got tonight, then I wanna spend it by your side. If you wanna give love one last try, just put your hand on your heart and whistle. Baby, if we only got tonight, then I wanna spend it by your side. If you wanna give love one last try, just put your hand on your heart and whistle, and I'll come back to you. Whistle, whistle.
Just put your hand on your heart and whistle. Make it right. Can I change your mind? I'll do anything. Give me one more try. I'll be there if you want me to. Give me one last chance to be there for you. Baby, if we only got tonight, then I wanna spend it by your side. If you wanna give love one last try, just put your hand on your heart and whistle, and I'll come back to you. Whistle. Whistle. Just put your hand on your heart and whistle, and I'll come back to you. Just put your hand on your heart and whistle. If you call me now, not now, running back to you. If you want me now, not now, I'll be there for you. If you call me now, not now, running back to you. If you want me now, not now, I'll be there for you. Whistle, whistle, whistle. Just put your hand on your heart and whistle. Baby, if we only got tonight, then I wanna spend it by your side. If you wanna give love one last try, just put your hand on your heart and whistle, and I'll come back to you. Just put your hand on your heart and whistle. Oh yeah. Just put your hand on your heart and whistle, and I'll come back to you.
Hity na maksa. RMF Max. Cut me up like a knife and I feel it deep in my bones. Kicking a habit I love even harder. You wanna know? I just wanna dive in the water with you, baby. We can't see the bottom. It's so easy to fall for each other. I'm just hoping we catch one another.
Oh, nah, nah, just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises. Oh, nah, nah, just be careful, nah, nah. Love ain't simple, nah, nah. Promise me no promises.
Rozwiązałem wasz problem z pełzaczami.
Zakładam, że zlikwidowałeś całe gniazdo.
Jasne.
Nieźle sobie radzisz. Byle tak dalej. Masz, to dla ciebie.